Niech będzie, trudno. Jaki jest twój rekord damage na T77? Nie mam pojęcia. Ja raczej nie robię czegoś takiego, że notuję sobie do notatniczka. No, dzisiaj zrobiłem 500, ale wczoraj 700. A jeszcze przedwczoraj 1000 zrobiłem.
Tank Shaun siemano, oceń proszę jak postęp oraz o gierkę Ferdkiem 9 zł i 41 groszy.
Siemanko. Ferdek Kiepski! Ferdek Kiepski na live dzisiaj będzie? Kurde, to nieźle. Możesz odpisać na wocie albo na szepcie papusek. No przykro mi, ale niestety ja nie odpisuję widzom w grze i nie odpisuję widzom na szeptach. Zadaj pytanie na czacie. To wtedy będę mógł odpowiedzieć. Cześć Tomek! Kurde, zobacz! Widzowie o Artę proszą. Ty jesteś na live od razu widzowie o Artę proszą, ja nie wiem. No dobra. Skupmy się na tej bitwie. Co by tu zrobić? Tutaj może podjadę. No. Dostał strzała. O, dzisiaj znowu live'ik. Jest live'ik, Mirox. Kurna. Blokuje mnie. Jutro będę szedł do fizjoterapeuty, ponieważ niestety mam problemy, moi drodzy, z plecami. Także nie wiem jeszcze, jak to będzie, ale mówię wam, że mam takiego newsa, że jutro będę szedł na wizytę, ponieważ ostatnio mam spore problemy. Niestety siedzenie dało się we znaki. Ale wyjechała ta czwórka. Ale ładnie też jej trafiliśmy w dolną płytę. Cześć Robek. Ktoś na czacie? No ja jestem na czacie. Ja jestem na czacie. A co? Kurde, ale wyjeżdżają. Dostała czwórka. Trzeba było tyle artą nie grać. Trzeba było mówić, że będzie bolał kręgosłup od grania artą. <laughs> Kręgosłup moralny będzie bolał. Kręgosłup moralny. Cześć Bziuk. Ich jest tak dużo, kurka wodna. To mnie martwi, że ich jest strasznie dużo.
Trebolt ocenisz staty i dodasz klanu pod zarobki oraz expa.
Wdgud wpłacił 10 złotych.
Mój nick Marek 834 6 zł i 72 grosze.
Siemanko. D ocenisz konto. I wdguddyt. PWG na niektórych członków to doradcoliscji w ogóle.
On ma trolla. Nie trafił na szczęście.
D.
Dobrze, ziomuś, dziękuję ci bardzo.
A czwórkę porobiłem. Całkiem według mnie sprytnie. Baca pancerny. Dostał żro i gros! Dobrze. Teraz tego 257. Kurde we wrak. Jakie EU? Ja na EU1. EU1 forever. Cyk, dostał. Ale to działo strzela często. To działo ma strasznie szybkie przodowanie. To się może podobać. To się może podobać. Multi zagrałbyś tę dziesiątką. Możemy zagrać tę dziesiątką, jasne. Cześć, Bachur. Przeprowadzka? Przeprowadzka? Nie, nie przeprowadzka, ale zmiana otoczenia. Czemu by nie testować różnych możliwości, człowieku, no trzeba patrzeć tak i inaczej. Ale ładne strzały. To działo, kurde, zaskakuje mnie swoją jakością. Kurde, nie podłączyłem kablem laptopa i nie wiem, czy nie zdechła bateria. Ah, dobra. Podjadę tędy. Po bitwie odpowiem na pytania, bo ja w bitwie to ja nie mogę odpowiadać niestety, przepraszam, ale jak skończę.
Michal Bartnik Multi, dlaczego przeprowadziłeś się do Kielc i na jak długo zostaniesz? PS zagraj Conquerorem GC. 11 zł i 33 grosze.
MR podkreślenie Kupsonek wpłacił 10 zł.
Kurna!
Siema multi. Dodasz do klanu Apas ze zmniejszonym wymogiem do 25 randomów na tydzień?
Siema!
Powiesz, czy wbijać kolowce? Nick, niszczycielks.
Zdjęty. O, dobrze. Co z tym laptopem? Nie, nie zdechła bateria. Jest. Dobra. Chrisman, bardzo dziękuję ci za suba, piąteczkę, żółwik headshot. Dzięki bardzo, Chrisman, za subika.
Zaraz Arta walnie pewnie. Myśl pozytywnie, a nie negatywnie. Zmień myślenie, masz negatywne myślenie, ziomuś. Oj, zdecydowanie twoje myślenie jest do zmiany. Nie wolno tak rozważać czarnego scenariusza zawsze. Grill się rozbił, no to trudno. Rozbił się. Czekajcie, muszę podłączyć. Gdzie jest? Dobra, dobra, dobra. No i kurde, jak ładnie poszło. Bardzo pozytywnie. Super start. Muszę coś powiedzieć. Super start. Muszę coś powiedzieć, będzie dobrze, będzie po prostu dobrze, Mazur. Dziękuję, to dobrze, że będzie dobrze. Wierzę, że będzie zawsze dobrze. Czemu nie odpowiadasz na wiadomości Duciego? Duci? Jego wiadomości zostały skasowane.